No i zaczerniło. Tak rzeczywiście widać, jakby Śląsk się pojawił tutaj na Warmii i Mazurach. Czarno na arenie, większość dwuręcznych, dwuręcznymi toporami. W tej chwili Damian Łakomski stracił broń. Zwróćcie uwagę, próbuje odzyskać, on bez broni nie może podjąć akcji ofensywnej. Dobiegł już wprawdzie do swojego pit stopu, ale bardzo dobrze blokowany przez jednego z rycerzy z legendy i ostatecznie znalazł się, nie zdążył użyć um, swojego uzbrojenia. Tak to właśnie wygląda. Kolejny rycerz Silesii, mm, czterech już, dwóch leży już na arenie. Z strony ostro oczywiście podczas bitwy, bo dobrze wiemy, że broń specjalnie stępiona na tego typu pojedynki. Silesia z małymi tarczkami, trzech rycerzy z Silesii, zwróćcie uwagę, małe krążki przy lewych dłoniach są tak zwane puklerze, którymi to nie tyle do osłony. I piękny atak z tyłu, kapitan Legendy Północy jeden, Patryk Kruk, zaatakował pięknym, mocnym ciosem na plecy toporem swojego przeciwnika, a teraz weszli w zapasy i już niewiele z tego wynika. Spięci jak sardynki w puszce.
Legenda! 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 Kopniesz nogę? Jak kopniesz nogę, to leży. Kopnij go w nogę. Jeszcze raz, jeszcze raz, było dobrze.
Jeden z rycerzy z legendy podciął przed chwilą swojego przeciwnika ze Śląska. Pomagał sobie, trzymając, jak najbardziej dopuszczalne to jest, trzymając się szranek.
Teraz na jednym skrzydle, po jednym z Silesii, po jednym z legendy w tej chwili jakby nabierali trochę energii, tak delikatnie się tymi puklerzami muskają. Możliwe, że odpoczywają, zbierają siły na to, co się będzie działo po drugiej stronie. Tymczasem po drugiej stronie już pierwszy przewrócony z Silesii. Już zapaśnicze tam bardziej. To jest to, co mówiłem. Łatwo o leżącego rycerza wyeliminować swojego przeciwnika. No i legenda Północy usuwa swoich przeciwników z pola walki.
Wynieś mnie stąd.